Roboty dodatkowe. Klasyka polskiego budownictwa. Inwestor mówi: OK, zróbcie teraz, później się rozliczymy. Problem w tym, że te później ma tendencję do zmieniania się w nigdy. Dlatego przygotowałem 11 konkretnych strzałów, które powinieneś znać, zanim złapiesz za roboty dodatkowe. Od tego zależy, czy dostaniesz za nie dopłatę, czy zostaniesz w rękach z niczym. A dlaczego masz mnie słuchać? Nazywam się Łukasz Mróz, jestem radcą prawnym, prowadzę kancelarię, w której doradzamy firmom budowlanym w pozyskiwaniu, realizowaniu i rozliczaniu kontraktów. I w robotach dodatkowych też pomagamy. Po pierwsze, wcale nie musisz robić robót dodatkowych. Do wykonania w umowie o roboty budowlanej masz to, co znajduje się w umowie. Te cegiełki. Siłą rzeczy roboty dodatkowe z samej nazwy to są roboty, które są poza umową. A tego, co jest poza umową, robić nie musisz. To tak jakby inwestor powiedział Ci: dzień dobry, wiem, że robicie mi tutaj drogę, ale przy okazji postawcie mi w cenie świetlicę wiejską. Ale druga rzecz, w tym kontekście właśnie uważaj na klauzulę rób teraz, kłóć się później. Coraz częściej pojawiają się w kontraktach takie rozwiązania, gdzie wpisane jest, że jeżeli pojawi się spór co do robót dodatkowych, wykonawca ma obowiązek na bieżąco je realizować, a co do tej decyzji, czy będzie dopłata, czy nie, no to strony się dogadają albo nie, decyzja zostanie podjęta albo nie i tak dalej, i tak dalej. Jakkolwiek wydaje się to nieuczciwe, naciągane, wyzyskujące, ba, nie spotkałem się jeszcze z wyrokiem, w którym sąd stwierdziłby, że takie postawienie sprawy jest nieważne, w związku z tym lepiej na to uważaj. Rzecz trzecia. Jeżeli mówimy o klauzulach umownych, to inna popularna, czyli jeżeli wykonawca robi roboty dodatkowe bez aneksu, to działa na własne ryzyko bez prawa do wynagrodzenia. I jeżeli jest taka uwaga o bez prawa do wynagrodzenia, jestem w stanie to przyjąć, bo rzeczywiście jako wykonawca nie zachowałem formułki, która jest wymagana, jeżeli chodzi o procedurę wejścia do robót dodatkowych. Ale nie jest to jednoznaczne z tym, że ja utraciłem pieniądze do jakichkolwiek pieniędzy do uczciwej zapłaty za te roboty. Ponieważ ja do ciebie jako do inwestora przyjdę, ale nie po wynagrodzenie. Więc napisanie w umowie, że nie dostanę wynagrodzenia, cóż, życia mi nie zmieni, bo nie po to do sądu pójdę. A po co pójdę? Tutaj rzecz numer 4. Pójdziesz po bezpodstawne wzbogacenie. To jest taki termin prawny, którym określamy właśnie uzyskiwanie pieniędzy, kiedy coś trzeba rozliczyć, ale nie szczególnie jest podkładka, która pozwala to rozliczyć. Czytaj, żeby zapłacić za roboty dodatkowe, no to trzeba by wprowadzić procedurę całą umowną, to nie zostało zachowane, ale bezsprzecznie inwestor korzysta z tych moich prac dodatkowych, więc byłoby najzwyczajniej w świecie nieuczciwie, gdyby dostał roboty i nie musiał za to żadnych złotówek wypłacić. I właśnie na takie przypadki jest rzecz, którą znajdziesz w artykule 405 i następnych Kodeksu Cywilnego, czyli bezpodstawne wzbogacenie. Stosowane tak w inwestycjach prywatnych, jak też w tych publicznych.
Rzecz numer 5. Do takich robót dodatkowych, bezpodstawnie wzbogaceniowych, tych poza umową, bez aneksu, nie stosujesz stawek umownych. Znowu, stoi za tym bardzo prosta zasada. Jeżeli mamy umowę i roboty przewidziane w niej oraz również w niej przewidziane pieniądze, to te pieniądze stosowane są do tych robót, tych z umowy. A co jeżeli chodzi o roboty dodatkowe? Cóż, tak jak mówiłem, one są poza umową. A skoro są poza umową, to nie ma tutaj żadnej kreski z pieniędzmi umownymi. I tutaj rzecz szósta. Z tego powodu te roboty mogą się opłacić. Okej, spór sądowy jest zawsze złym rozwiązaniem, ale sama wartość robót może się okazać bardziej korzystna niż to, co dostałbyś na aneksie. Zwróć uwagę, że umowy zawierają regularnie rozwiązania, zgodnie z którymi roboty dodatkowe wyceniane są według stawek ofertowych. I wyobraź sobie, że zawierałeś kontrakt na długą realizację, trzyletnią, na koniec 2019 roku. Obudziłeś się w międzyczasie z COVID-em i Ukrainą. W 2022 czy 2023 masz do realizacji roboty dodatkowe. I pomyśl, co byłoby budżetowo sensowniejsze. Dostać za nie zapłatę według stawek z umowy z 2019, czy nie być związany tymi starymi, bardzo niskimi stawkami względem do realiów, kiedy robisz roboty. Kiedy przygotowywałem sobie kiedyś takie podsumowanie tego, jak sądy konkretnie podchodzą do liczenia kwot tego bezpodstawnego wzbogacenia, wyszło mi bodajże 7 różnych niuansowych podejść, nie wszystkie ze sobą zgodne, szczerze mówiąc, ale w tej siódemce jedną z opcji, która jest popularna wśród części sądów i wyroki w tym kierunku zapadają, jest przyjmowanie, że wartość tych robót bez aneksu, robót dodatkowych, ustalamy na moment, kiedy sprawa jest skończona wyrokiem. I znowu, stawki rynkowe raczej nie mają tendencji do spadania w dół i można się spodziewać tego, że w przyszłości będzie tylko drożej. Więc jeżeli masz w przyszłości dostać pieniądze wyższe w wyroku niż te, które ofertowane są w swojej ofercie, która miałaby być podstawą zawarcia aneksu, ten pieniądz będzie wyższy. Pracujesz jako generalny wykonawca czy podwykonawca na projektach o wartości od kilku do kilkudziesięciu milionów złotych? Działasz na takich budowach, na których najczęściej działają nasi klienci. A w takim przypadku, jeżeli jesteśmy w stanie pomagać im, możemy też być w stanie pomóc Tobie. Jeżeli masz problem z robotami dodatkowymi, kontakt do nas znajdziesz w opisie pod tym filmem.
Rzecz siódma. Zanim zaczniesz robić takie roboty dodatkowe bezaneksowe, napisz, że absolutnie, bezsprzecznie, wyraźnie domagasz się zapłaty za nie. Jest taka bardzo przedszkolna zasada, chcącemu nie dzieje się krzywda. Czy jeżeli mały Krzyś stanął na krzesełko i powiedział skaczę na główkę i wszyscy mu mówią, mały Krzysiu, główka cię będzie od tego bolała, to jak mały Krzyś skoczy i główka go będzie bolała, to raczej nie powinien czuć się skrzywdzony przez kogokolwiek i jakieś tam wielkie przytulanie z tego tytułu nie powinno mu się należeć. Jeżeli przeniesiemy to na plac budowy, zauważ, że jeżeli, wracając do tego mojego rysunku, wiesz, że roboty dodatkowe są poza umową, to wiesz też, że nie musisz ich robić. To z samej idei wynika, że jest poza kontraktem, więc tego ode mnie nie możecie wymagać. Jeżeli zaczniesz robić tę pracę, w takim przypadku w rzeczywistości świadomie realizujesz roboty, co do których wiesz, że nie musisz ich robić. Jesteś tym Krzysiem z jego krzesełkiem i tym skakaniem na głowę. Jest przepis, który wprost przewiduje sytuację zasady właśnie Krzysia, artykuł 411, punkt 1 Kodeksu Cywilnego. Stosuje się go do nienależnego świadczenia jednej z postaci bezpodstawnego wzbogacenia. Niemniej polecam ten mechanizm zabezpieczania się przed nim stosować do każdego przypadku, kiedy masz zamiar robić roboty dodatkowe bez aneksu i w każdym przypadku napisać wprost: panie inwestorze, terminy gonią, w związku z tym przystępujemy do, tutaj listujesz te roboty dodatkowe, które będą wykonywane, wskazujemy, że te roboty dodatkowymi są, oczekujemy za nie dodatkowej dopłaty w wysokości, tutaj też możesz już ją określić, wskazując, że to jest kalkulacja wstępna czy jakakolwiek inna. Jeżeli jej nie otrzymamy, to jeżeli będzie taka potrzeba, to będziemy nawet domagać się jej w sądzie. A robimy dlaczego? Ponieważ mamy zagrożenie terminu, a jak mamy zagrożenie terminu, to jest zagrożenie kar umownych, pociągnięcia gwarancji bankowej, wręcz odstąpienia może nawet od umowy i tak dalej, i tak dalej, więc działamy też troszkę pod przymusem. Jeżeli zrobisz sobie taką podkładkę, to masz przynajmniej ten komfort psychiczny, że nie zostaniesz odprawiony przez sąd w myśl: o, Krzysio przyszedł, tak? Z krzesełka się skoczyło? No to idź do kąta i przemyśl swoje zachowanie. Rzecz ósma. Może nie trzeba będzie naprawiać takich robót pozaumownych. Wracamy po raz kolejny do koncepcji umowy i tego, co znajduje się poza nią. Powiedzmy, że w tym twoim budynku coś się wykrzaczyło. Okazuje się, że wykrzaczyło się właśnie w obszarze, który był poza umową. To były te roboty dodatkowe. Jeżeli chodzi o ochronę przed wadami, czy tą rękojmianą, czy gwarancyjną, to znowu ona siłą rzeczy, rękojmia i gwarancja powiązane są z umową. Dotyczą tego, co zrobiłeś na podstawie umowy. Więc tak jak pieniądze i roboty w umowie były umowne, a to, co jest pieniądzem i robotą pozaumowną, nie jest wiążące się z zasadami umownymi. Ta sama myśl dotyczy odpowiedzialności za wady. Jeżeli coś jest poza umową, to ta odpowiedzialność za wady uregulowana umową siłą rzeczy nie dotyczy. Logika. Tę myśl rzucił Sąd Najwyższy, tak mimochodem zupełnie w jednym ze swoich wyroków, tak podkreślając, że no słuchajcie, poza kontraktem to poza kontraktem. Reguły kontraktowe dotyczą tego, co w umowie, tego, co poza nią nie dotyczy. To może być jakiś argument negocjacyjny z inwestorem pod tytułem: słuchajcie, jeżeli coś się w tym wysypie, to my się nieszczególnie będziemy poczuwali do napraw, więc może pogadajmy, żeby to jednak zaaneksować. Rzecz dziewiąta. Jeżeli kłócisz się o te pieniądze, zaproś na salę biegłego. Te bezpodstawne wzbogacenie zawsze powinno być przeliczane przez biegłego. Jest nawet nie jeden taki ciekawy wyrok, gdzie wykonawca stwierdzał, że on nie będzie potrzebował tego biegłego, bo on nawet na te roboty dodatkowe to złożył fakturę i tak faktura, co ciekawe, nie była kwestionowana przez jego kontrahenta. Ale sąd stwierdził, że panie wykonawco, to jest wiedza specjalistyczna, ja się na tym nie znam, a wszystko, co jest objęte wiedzą specjalistyczną, w sądzie ma przeliczyć biegły. Jeżeli zobaczę kalkulację biegłego, to będzie kalkulacja właściwa robót dodatkowych, będę mógł ustalać, czy rzeczywiście te pieniądze przyznać i wpisać je sobie kopiuj wklej do wyroku. Jeżeli brakuje mi takiej podkładki, nie pokazał mi pan, ile to jest warte. Nie udowodnił pan swoich pieniędzy. Rzecz dziesiąta. A propos pokazywania i udowadniania pieniędzy. Musisz udowodnić, że prace, za które chcesz dopłaty, fizycznie zostały wykonane. Mówię o tym, bo jestem świeżo po odebraniu korzystnego dla naszego klienta wyroku, gdzie w sporze o kilkaset tysięcy złotych pod milion już podchodzącym takiej dopłaty nie było. Na jednym banalnym argumencie. Wysoki sądzie, oświadczam, że wykonawca nie wykazał, aby fizycznie zrealizował prace, co do których obecnie twierdzi, że są robotami dodatkowymi. I nie, to nie była moja wewnętrzna jakaś wredność, makiawelistyczność prawnicza. Inwestor po prostu nie wiedział, ja nie wiedziałem, inspektor też nie wiedział, czy kosztorys robót dodatkowych złożony przez wykonawcę w sprawie do akt sądowych rzeczywiście pokazuje prace, które fizycznie zostały wykonane. Bo powodzenia w stwierdzaniu po x latach, czy tego wykopu to było tyle, czy materiału użyto tyle i tak dalej, i tak dalej. Twój kosztorys, twój jako wykonawcy sporządzony na twoje zlecenie, robót dodatkowych nie jest żadnym dowodem wykonania robót dodatkowych. To jest dokument prywatny, który dowodzi, że człowiek, który spisał ten kosztorys, to sobie stwierdził, że okej, to jak roboty są takie, to są warte tyle, takie są warte tyle i tak dalej, i tak dalej. Fizyczne wykonanie prac, jeżeli jest sporne, musi być ustalone z natury. Niestety. Dlaczego niestety? Bo swoje to kosztuje, ale tego nie przeskoczysz.
Dlatego dla swojego bezpieczeństwa i swojego budżetu dokumentuj te prace już w momencie ich realizacji. Foto, wideo, zestawienia faktur opisanych, że to są dla tego konkretnego kontraktu, notatki dotyczące użycia konkretnych wozideł, ile tam metrów sześciennych przewieziono i tak dalej, i tak dalej. Im konkretniejsze, im pełniejsze, im więcej, tym lepiej dla Ciebie. I rzecz numer 11. Przedawnienie. Kojarzysz, ta przykra sytuacja czasowego, moralnego zwycięzcy, czyli teoretycznie pieniądze Ci przysługują, ale zostaną tylko teoretycznie, bo przyszedłeś do sądu po nie tak późno, że druga strona już może powiedzieć, że minęło tyle czasu, że nie musi Ci płacić i będzie miała rację. Jeżeli chodzi o start liczenia tego przedawnienia, kiedy prowadzę szkolenia stacjonarne dotyczące kontraktów budowlanych, jako taki moment, od którego liczyć w ogóle to przedawnienie, większość osób wskazuje odbiór końcowy. Jest to intuicyjne i logiczne, zdałoby się. W końcu w momencie odbioru końcowego ja te swoje cegiełki, całą swoją inwestycję z moich rąk wykonawczych przekazuję na ręce inwestora. Ale byłoby za łatwo, gdyby rzeczy były proste i intuicyjne. Sądy regularnie stwierdzają w swoich wyrokach, że jeżeli chodzi o wzbogacanie kogoś takimi robotami, to nie jest to z momentem przekazania całości inwestycji, ale w ogóle kiedy ten człowiek tę pracę dostaje. Czyli możesz sobie zwizualizować to jako takie łopaty robót dodatkowych, które wbijasz. Tutaj wykonałem część prac, tutaj wykonałem jeszcze jakieś inne i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy te łopaty były wbijane, inwestor tak de facto był wzbogacany, bo nie wychodziło nic za to z jego portfela. Dlatego jak przełożyć to na praktykę? W momencie, kiedy widzisz, że ten proceder łopatowy masz rozpocząć, daj znać swoim prawnikom, że słuchajcie, będziemy działali przy robotach, które są poza umową, a nie mamy jeszcze aneksu. Zapiszcie sobie w kalendarzu, że trzeba pamiętać o przedawnieniu.